Cześć, jestem Igor i dzisiaj wspólnie rozważymy Ewangelię. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina, otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi, przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie pierwej, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i Ty mi ich dałeś, a oni zachowali słowo Twoje. Teraz poznali, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. Słowa bowiem, które im powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli. I prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem oraz uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje. I, we, i w nich zostałem otoczony chwałą. Już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie. Jan w swojej Ewangelii zapisał słowa modlitwy Jezusa do Ojca. W naszych rozmowach z Bogiem powinniśmy postępować jak sam Pan Jezus. Już sam cel tej rozmowy Syna z Ojcem jest przykładem dla nas, jak powinniśmy modlić się do Boga. Najpierw powinniśmy prosić i dziękować za innych ludzi, a nie egoistycznie prosić o dary dla samego siebie. Według mnie prośby i podziękowania za innych ludzi to najważniejszy element modlitwy. Ja za nimi proszę. Ja nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Ten fragment ukazuje nam moc i wartość modlitwy jako rozmowy z Bogiem. Jezus uczy nas, że każda modlitwa ma znaczenie. Każdej prośby, podziękowania czy przeprosin Bóg wysłuchuje. Dziękuję za wysłuchanie moich rozważań. Zapraszam do subskrybowania kanału K S M-u i zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się jutro. Cześć!